Musicie, acany, wiedzieć, że czasy były to ekstraordynaryjne. Cała przyroda zdawała się ostrzegać przed nadchodzącą wojną. Psy jako wilcy wyły do miesiąca, kukułki miast kukać krakały niczym wrony, nie kury, a koguty poczęły jaja znosić, a w Jarmolinie poczęło się dwugłowe ciele i tylko kotom, jako to mają w zwyczaju, za jedno wszystko było. Tymczasem na polach dzikich buntownik Dorosz nie przestawał przeciw ojczyźnie dokazywać, a buntowali się i Lipkowie, którzy choć Tatary, przeto zawsze wiernie za Rzeczpospolitę stali. Co gorsza, pod Adrianopolem, pod zielonym sztandarem zbierała się już cała porta islamska. Podówczas szlachta warszawska w nadchodzące pogłoski wcale nie wierzyła i wierzyć zgoła nie chciała.
Brawo! Poskaczcie jeszcze trochę.
Szukały pilne polecenia hetmańskie przesławnego pana Ruszczyca, ale ten poszedł na czele kilkudziesięciu ludzi w stepy i jak w wodę zapadł.
Swawolny to rycerz i niezdyscyplinowany. Robi tylko, co mu się podoba. Ale zagończyk to przedni.
Dopiero później rozeszły się wieści dziwne, że naokoło doroszowego taboru i ordy Sieheniów krąży jakoby zły duch, który codziennie pomniejsze watachy porywa. Domyślano się, że to pan Ruszczyc musi nieprzyjaciela podchodzić, bo nikt inny, no z wyjątkiem może Wołodyjowskiego, tak podchodzić nie potrafił. Ach, Kamieniec, orle gniazdo położone na studiwudziestołokciowej skale. Twierdza nie do zdobycia. Chyba że masz wać pan sto dwadzieścia dział, których pozazdrościć mógłby Karol Gustaw, najlepszych inżynierów od oblężeń, oddziały saperów, minerów, ponad stutysięczną zaprawioną w boju armię, a sam Acan jesteś bratem słońca i księżyca, panem Macedonii, Babilonu, Jerozolimy, Egiptu, sułtanem tureckim wypełniającym wolę samego szatana, Mehmedem czwartym.
Kamieniec trzech dni się nie utrzyma.
Kamieniec bronił się przez dni dwanaście. Twierdza się poddała, a kiedy załoga ją opuszczała, w prochowni doszło do przypadkowego zapruszenia ognia. Potężna eksplozja wstrząsnęła murami zamku, grzebiąc wielu dobrych wojenników.
Tak właśnie zginął Wołodyjowski, Hektor Kamieniecki, pierwszy żołnierz Rzeczypospolitej.